Widzowie, czy wy kiedykolwiek zastanawialiście się, co by to było, gdybyśmy połączyli wszystkich członków z Palionowa w jedno ciało? Jeżeli nie, no to okej, ja w sumie też się nigdy nad tym nie zastanawiałam, ale zamówiłam specjalną maszynę do zmieniania ciał i ich łączenia ze sobą, więc bądźcie ze mną do końca, ponieważ dzisiaj właśnie to zrobimy i połączymy każde ciało, każdego członka z Palionowa w jedno i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście jesteśmy na Palionowie, no bo jakby nie inaczej, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jest to bardzo ważne, słuchajcie, ponieważ gdy zostawicie tutaj dużo łapek, to wszystko na pewno pójdzie dobrze, słuchajcie, dzisiaj po prostu jest to eksperyment, mamy tutaj też instrukcję zmieniarki, no i jeżeli chodzi ogólnie o tą zmieniarkę, no to jest ona z Chin zamówiona, także nie wiadomo w sumie, co to będzie, ale mam nadzieję, że przetrwamy to wszystko i że będziemy żyć. I jeszcze jedna sprawa, jeżeli chcecie takiego breloczka zgarnąć, no to jest to ostatnia szansa na to, aby właśnie go kupić. W opisie jest link palionstyle.pl, wpadajcie koniecznie. Zostało naprawdę kilka sztuk. Myślę, że najpierw, widzowie, pokażę wam w ogóle, jak ta zmieniarka wygląda i o co tutaj z tym wszystkim chodzi. Słuchajcie, zapraszam was bardzo serdecznie do mojego tajnego pomieszczenia, z którego nie ma wyjścia, bo... No dobra, jak sobie, słuchajcie, poradzimy, jakoś damy radę. Klikamy tutaj oczywiście na guziczek, okej, dobra, nie zdążyliśmy, ja nigdy nie potrafię tam zdążyć, raz jeszcze. Ja muszę to jakoś to inaczej obczaić. O, dobra, udało się, ledwo co, ale przeszliśmy. Więc widzowie, uwaga, uwaga, pokazuję wam tą zmieniarkę. Oczywiście tędy wchodzimy i to jest to, okej? To jest właśnie ta maszyna z Chin. No mam nadzieję, że to będzie działało. Oczywiście tutaj przechodzimy, idziemy, idziemy i mamy tutaj takie tutaj oto i rzeczy, jakieś takie leje po prostu. Mamy Paliona, mamy Milki, czyli mnie, mamy Szczypsona, mamy Dave'a oraz mamy Lolo. Tutaj mamy oczywiście samą maszynę, trzeba tutaj nacisnąć, no i tutaj dokona się proces zmiany. Ale oczywiście najpierw instrukcja obsługi, ponieważ instrukcje są ważne. Wiem, że ja na przykład, ja też często składam meble z Ikei bez instrukcji, ale tutaj akurat do tej maszyny przyda się instrukcja, więc przeczytajmy. Najpierw musimy znaleźć rzeczy osobiste. Okej, palion zielony, Milki ciastka, szczypson stół do alchemii, Dave'a tutaj nie mamy nic, Lolo mlecz. Ja sobie sama zapisałam, słuchajcie, tutaj te rzeczy osobiste, ponieważ musiałam sobie po prostu zapisać, bo mam mało IQ i ogólnie mam kiepską pamięć <laughs> i możliwe, żebym zapomniała o tym. I potrzebujemy coś, słuchajcie, dla Dave'a jeszcze wymyślić. Druga sprawa to jest włożyć w odpowiednie miejsca wraz z odpowiednimi barwnikami, czyli te rzeczy musimy wraz z barwnikami włożyć, czyli tutaj zielony barwnik, tutaj różowy, niebieski i tak dalej, i tak dalej. Okej, ma to sens. Wejdź do pokoju oraz naciśnij dźwignię i powinno być to wszystko wtedy gotowe, więc słuchajcie, próbujemy. Jednakże zanim będziemy, słuchajcie, szukać tych wszystkich rzeczy, to chciałabym jeszcze wam pokazać dwie rzeczy tutaj na Palionowie, w sensie w moim domku dokładniej, które zmieniłam. Rzecz numer jeden to tutaj jest łapka, czyli mój kotek. I słuchajcie, tutaj jest miejsce przygotowane dla niego, taki pokój dla kotka. Mamy tutaj eleganckie jakieś legowisko, drapaczki i tak dalej, i tak dalej, także myślę, że wygląda to naprawdę bardzo fajnie. I słyszę jakiegoś szkieleta, który mi tutaj gdzieś chodzi i mnie to denerwuje, no ale dobra. A drugą rzeczą, którą chciałam wam pokazać, to jest magazyn, który zrobiliśmy, słuchajcie, na moim odcinku. I tak on się prezentuje, więc możecie w komentarzu ocenić od 0 do 10, czy wam się podoba, czy nie. No i ja poza odcinkiem przeniosłam niemalże wszystkie rzeczy ze skrzynek tutaj, także jest wszystko, słuchajcie, elegancko poskładane, poukładane, także dajcie znać w komentarzu, jak wam się po prostu podoba ten magazyn. A ja już bez zbędnego gadania lecę, słuchajcie, z tematem. No i oczywiście trzeba znaleźć różne ważne i istotne rzeczy. Wezmę sobie tutaj tylko z mojej skrzynki potrzebne przedmioty.
Dobra, czekajcie, to jest to, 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 okej, okej, weźmy też to, mamy elytrę, mamy fajerwerkę. No dobra, więc tak, jeżeli chodzi o mnie, no to mamy tutaj bardzo prostą sprawę, czyli musimy zdobyć ciastka. I ciastka były tutaj, no to słuchajcie, jedno ciastko myślę, że, dobra, dajmy słuchajcie po 5 rzeczy z każdych, myślę, że będzie wtedy okej, więc mamy słuchajcie 5 ciastek i teraz słuchajcie, żeby tak już mnie nie załatwić, to załatwmy również jakiś różowy barwnik. Nie możemy tutaj, słuchajcie, tych kwiatków obok mnie, co są zbierać, bo mi było bardzo szkoda. Czy z tego powstaje różowy barwnik? Elegancko, dobra, bardzo fajnie. I w sumie możemy, słuchajcie, najpierw barwniki pozbierać, bo to będzie najłatwiejsze. Więc tak, mamy rzeczy dla siebie, mamy barwniki. Jakie są jeszcze kolory? Zielone. Zielony, słuchajcie, to na pewno potrzebujemy kaktusa. Nie wiem, jak to będziemy tutaj kaktusa na Palionowie w sumie. O, tam jest kaktus, dobra, Deyv ma kaktus, ale fajny. Dobra, słuchajcie, zarąbiście, więc słuchajcie, bierzemy w takim razie kaktusy na głowie. Mam kaktusa i paproci kwiat. Dobra, okej, mamy to. A, trzeba je przepalić. Dobra, ale mamy, słuchajcie, zielony kolor. I jeszcze potrzebujemy również niebieski. No dobra, i załóżmy elytrę. <laughs> Ja tak sobie podskoczyłam śmiesznie. Tam mamy, słuchajcie, niebieskie kwiatki. Dobra, kwiatki tutaj akurat elegancko nam ogarniają sytuację, więc bierzemy, słuchajcie, niebieskiego kwiatka i będziemy mieli niebieski barwnik, to będzie szczypson. I potrzebujemy również w ogóle mlecze, okej, i żółty barwnik. Dla Lolo. Dobra, jeden mlecz chyba, dobra, weźmy więcej w takim razie, żeby nie było. Więc mamy to i jeszcze, słuchajcie, Dave'a. A co może być w ogóle dla Dave'a? Tu jest taki mam problem z Dave'em, bo nie wiem, co może być takiego jego osobistą rzeczą, taką, wiecie, charakterystyczną, więc w sumie, kurde, to będzie mega ciężkie, no ale mam nadzieję, że jakoś mimo wszystko damy radę. Może pójdźmy najpierw do Paliona po te rzeczy, bo od niego potrzebujemy zielone. Także weźmy, słuchajcie, od niego jakąś tutaj rzecz. Czekajcie, czekajcie, to nie będzie takie proste. Czy on w ogóle tu będzie gdzieś miał kasę? Będzie ciężko z tego, co widzę bardzo. No dobra, tutaj nie ma niestety nic. Jakieś pełno emotek, znaczy emotek, co ja mówię, potek, a nie emotek. No dobra, tutaj mamy, słuchajcie, te zielone, więc dajmy po prostu zielony stąd. Mam nadzieję, że to... No wiecie, no w sumie to jakby on jest prezydentem, są jego zielone, wszystkie pieniądze są jego, także niech to tak będzie, zostawmy to w ten sposób. Potrzebujemy w takim razie jeszcze stół do alchemii oraz jakąś rzecz dla Dave'a, w sensie od Dave'a, ale to będzie ogromnie ciężkie, bo ja nie wiem, czym takim charakteryzuje się, że tak powiem, Dawid, nie? Okej, ma jakieś ziemniaki tutaj, jakieś inne randomowe rzeczy. Kurde, no powiem wam, że nie wiem, no słuchajcie, z czym wam się kojarzy Dave? Poza tym, że z żabą, ale nie ma w Minecrafcie żaby ani nic takiego, więc mega będzie ciężko w sumie coś zrobić z tym. Kurde, no mamy tutaj jakąś jasno-zieloną wełnę, ale to nie to, to nie to. Kurde, widzowie, to będzie mega ciężkie. Dobra, czekajcie, czy coś mi się tutaj kojarzy z Dawidem?
Oj, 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 chyba niezbyt fajnie. Palion gra, no ładnie. Dobra, tutaj nie ma nic. Tutaj również nie ma nic Dawidowego, tutaj też nie ma nic Dawidowego i tutaj też. I szczerze powiedziawszy, jedyną rzeczą, którą kojarzę z Dawidem, to są gacie, bo on zawsze chodzi w samych gaciach, w sensie w spodniach tylko, więc to mam wrażenie, że byłoby dobrą opcją, ale czy ja znajdę gdzieś jego używane gacie? Jaki bogacz to jest Dave'o, ja nie mogę. Dobra, używane gacie po Dave'ie. Co to jest za kwarc w ogóle? Dobra, that's weird, ale nieważne. Kurde, czy on ma cokolwiek tutaj, albo jakąkolwiek skrzynkę inną? Nie no, z Dave'em to naprawdę będzie ciężka sprawa. Ciężki orzech do zgryzienia mamy. Dobra, znalazłam wodorosta. Jakby jest zielony, żaby pływają w wodzie, wodorost, ma to sens? Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że to wyjdzie, także słuchajcie, mamy to. Czy coś jeszcze potrzebuję? Raczej aktualnie chyba nie. Więc idziemy do domku i przepalimy teraz kaktusa, zdobędziemy zielony barwnik, będziemy mogli go, słuchajcie, ładnie, elegancko włożyć do... W ogóle nie wiem za bardzo, czy potrzebuję też z kolei jasny czy ciemny barwnik. Myślę, że do Dave'a ten ciemny, a do Paliona ten jasny bardziej pasuje. Oj, to też musimy, słuchajcie, zrobić w takim razie mączkę kostną, żeby rozjaśnić barwnik, z tego co kojarzę. Dobra, to słuchajcie, trzeba to zrobić, ale to ogarniemy, więc lecimy szybciutko do mojej piwnicy, do mojego magazynu. Ja nie wiem, jak to nazwać, po prostu takiej strefy roboczej. Tutaj mam oczywiście piecyki i tak, przepalamy kaktusa i teraz muszę znaleźć mączkę kostną, która będzie ciężka do znalezienia, albo... O, mamy, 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 nice! Ej, możliwe, że ja tutaj miałam jakieś barwniki swoją drogą, ale nie widzę. Bardzo dziwne w sumie, że nie mam barwników. No dobra, trudno, no nieważne. Mamy, słuchajcie, jeden zielony barwnik, będziemy mieć zaraz drugi. Okej, superancko. No i jeden z nich musimy... Okej, to nie tak było w takim razie. Musimy, słuchajcie, ją przetopić na białą tą. I czy teraz się uda? Tak, teraz się udało. Dobra, mamy to. Okej, czy my wszystko zdobyliśmy? Mam nadzieję, że tak. W sumie to może to lepiej sprawdźmy. Okej, usiądźmy sobie na ławce, niech będzie i sprawdźmy, co my tutaj potrzebujemy. Mamy zielone, mamy ciastka. A, nie mamy stołu do alchemii, no widzowie, przecież! Czemu wy mi nie mówicie, że nie mamy takiej potrzebnej rzeczy, no? Oj, widzowie, widzowie, dobra, lądowanie. I tutaj na pewno znajdziemy jakiś stolik do alchemii. Czekajcie, podwędzimy sobie. O, tutaj coś się nawet pichci. Ej! Ej, dobra, weźmiemy ten, który, słuchajcie, w którym nic nie ma. Dobra, to jest jakaś dziura, więc słuchajcie, przeskoczmy po prostu. No więc czy teraz mamy wszystko? Mamy zielone, mamy ciastka, mamy stół do alchemii. Od Dave'a mamy wodorost, okej. I Lolo mamy mlecz. Okej, chyba mamy wszystko. Mamy też wszystkie barwniki, także możemy iść, słuchajcie, próbować i testować tą maszynę. Ale szczerze powiedziawszy, trochę się martwię, że może to nie wyjść i może to wyjść jakaś kiepska sytuacja, ale oby nie. Okej, jesteśmy już w środku, więc słuchajcie, wejdźmy tutaj do tej naszej maszynowni. No dobra, dobra, wchodzimy teraz do góry. No i zaczynamy naszą zabawę. Jeżeli chodzi o paliona, no to wrzucamy tutaj zielone oraz jasno-zielony barwnik. Dobra, palion wrzucony. Teraz czas na milki. Milki mamy ciastko oraz kolor różowy. Czy to się tam wpadło? Wszystko wpadło. Dobra, szczypson, kolor, mamy stół do alchemii oraz kolor niebieski. Dobra.
Ale stres. Deyvo mamy wodorosta i ten zielony barwnik, a Lolo mamy mlecze oraz barwnik żółty. Wszystko zapełnione. No i teraz nic, tylko tam wejść. Także widzowie, wchodzimy zgodnie z instrukcją. No i słuchajcie, na instrukcji było napisane, że mamy tutaj nacisnąć tą dźwignię, więc chyba musimy to zrobić. Boję się, że to nic nie da, bo że to jest jakiś fake skin, no ale dobra, uwaga widzowie, robimy no razem na 3-4. Uwaga, jesteście gotowi? Zostawcie najpierw łapkę, bo tylko wtedy ta maszyna zadziała, więc słuchajcie, łapka zostawiona. Mam nadzieję, że każdy zostawi, więc uwaga, uwaga. 3, 4. O, wow, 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 tu coś... Okej. Uderzyło coś we mnie, uderzyło coś we mnie definitywnie, wyjdźmy stąd. I czy ja mam jakieś zmiany na sobie? Jak ja wyglądam? Jak ja wyglądam, widzowie? Co to jest? <laughs> O, co jest, widzowie, grane? Ej, wyszło chyba, ale ja nie wiem, jak to w ogóle wygląda. Czekajcie, czekajcie. Mam nogi Dave'a, brzuch Szczypsona, moją prawą rękę, lewą rękę Lolo, głowę Paliona i słuchawki swoje na głowie jeszcze. Co to ma być? Ja nie wytrzymam tego, widzowie, co się stało. Ej, to serio działa, normalnie jesteśmy złączeni, słuchajcie, z innymi członkami Palionowa ciałem, tak jakby. <laughs> To jest dziwne poczucie w ogóle tak chodzić. I będzie mieć takiego skina na co dzień. Ja pierniczę, każda w ogóle część ciała z innej parafii. I bez kitu mamy nogi Dave'a, okej, brzuch Szczypsona oraz jego kaptur, po prostu jego bluzę, jego ubranie. Moje słuchawki, moją rękę, rękę Lolo oraz głowę Paliona. Ja pierniczę, co to w ogóle się tu wydarzyło, widzowie, to jest mega mnie śmieszy, nie? Naprawdę, i to jest tak śmieszne, przecież to jest najśmieszniejszy skin, jaki kiedykolwiek w życiu miałam. Dobra, i czyli ta maszyna faktycznie działa. No dobra, okej. W sumie to można wykorzystać na wiele fajnych sposobów. Możemy bardzo pokombinować, na przykład, nie wiem, jakoś inaczej połączyć te wszystkie kable i na przykład zrobić, że połowa, nie wiem, Szczypson, a połowa ja na przykład. Wiecie, o co chodzi? Na pewno można jakoś to zrobić, tylko że jest jeden mały problem. Ja nie wiem, jak mam przywrócić siebie do porządku, w sensie... Okej, no tego nie przemyślałam. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ja mogę to zrobić tak, że nazbieram pełno ciasta i wrzucę do każdego, jakby wiecie, wszędzie ciastka i to wyjdzie. Weźmy ciastka, dużo ciastek na wszelki wypadek i dużo różowego barwnika będziemy potrzebowali. Ja pierniczę, dobra, oby to działało w drugą stronę, bo ja tak nie chcę zostać na zawsze, na pewno. Czekajcie, weźmy sobie elytrę w razie czego, bo tutaj nie widzę no, żadnych różowych kwiatków, a nie chcę obok mojego domku zbierać, więc słuchajcie, polecimy tam, bo z tego co pamiętam, to właśnie tutaj było bardzo dużo różowiutkich kwiatuszków. Także uwaga, lądowanie! Czy tutaj... No kurde, to nie jest mój kolor, ja potrzebuję różowy, no nie może to być ten. Czekajcie, a tutaj to jest różowy tulipan w końcu. Mamy to, dobra, dobra, dobra. Różowe tulipany jak najbardziej odpowiadają, ale potrzebujemy, myślę, że bardzo dużo tych różowych tulipanów, bo może być mega turbo przypał. Dobra, 7 barwników. Czy